29 marca, dokładnie 5 lat temu, Rada Miasta Gdyni uchwaliła Gminny Program Rewitalizacji. GPR to kompleksowy dokument, który przewiduje ogromne zmiany na 6 obszarach, w 5 dzielnicach Gdyni, obszarach, które wymagały szczególnej interwencji miasta. To ponad 75 zadań opiewających na kwotę 100 milionów złotych, zarówno zadań inwestycyjnych, jak i zadań społecznych. Bardzo dobrym przykładem tego, czym jest Gminny Program Rewitalizacji, jest osiedle Meksyk, na którym się w tej chwili znajdujemy. To tocząca się obecnie inwestycja, na którą mieszkańcy czekali od wielu lat, ale inwestycja realizowana właśnie wspólnie z mieszkańcami. Od samego początku to mieszkańcy Meksyku mieli decydujący wpływ na to, jak będzie wyglądał docelowy kształt osiedla, które ulice, które chodniki należy zmodernizować, wskazywali, gdzie są braki w infrastrukturze kanalizacyjnej i w tej chwili w oparciu właśnie o te wytyczne rewitalizacja jest realizowana. Warto powiedzieć, że nawet nowo powstała ulica, na której się w tej chwili znajdujemy, to ulica, która została nazwana zgodnie z wolą mieszkańców w wyniku konsultacji społecznych. Będzie to ulica Meksykańska. Realizujemy Gminny Program Rewitalizacji w ścisłym dialogu i liczymy na to, że dzięki temu działania miasta będą wycelowane dokładnie w potrzeby gdynian. Sytuacja mieszkańców Wzgórza Orlicz-Dreszera była ogromnym wyzwaniem społecznym dla Gdyni. To osiedle, które powstało tymczasowo w okresie dwudziestolecia międzywojennego, zaplanowane na zaledwie kilka lat, przetrwało prawie wiek. W substandardowych warunkach, bez kanalizacji, z doprowadzonymi, można powiedzieć, metodą gospodarczą mediami, w budynkach, które zdecydowanie nadawały się do rozbiórki. Ponadto właściciele terenu starali się doprowadzić do wyprowadzenia stąd mieszkańców, którym groziła de facto bezdomność. Właśnie dlatego ten obszar został objęty Gminnym Programem Rewitalizacji i dzięki działaniom miasta blisko 200 osób znalazły nowe miejsca zamieszkania już w przyzwoitych warunkach, a to miejsce będzie mogło posłużyć nowym gdyńskim inwestycjom. Osiedle Zamenhofa Opata Hackiego to przykład kompleksowości działań rewitalizacyjnych. Rozpoczęliśmy od działań społecznych, w które włączonych było kilkanaście instytucji miejskich, szkoły, przedszkola, poradnie psychologiczno-pedagogiczne, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Urząd Pracy, a także służby mundurowe. Dopiero w ślad za tym, kiedy udało się zbudować koalicję mieszkańców współpracujących przy działaniach rewitalizacyjnych, Przyszła pora na działania inwestycyjne. To osiedle przebudowane w 2019 roku to przykład bardzo kompleksowej inwestycji, która objęła nie tylko przestrzenie wspólne, zagospodarowanie przestrzeni międzyblokowych, place zabaw, miejsca spotkań, oczywiście zieleń, to również termomodernizację budynków mieszkalnych, doprowadzenie do mieszkań ciepłej wody, remonty klatek schodowych. To wszystko było niezbędne, by poprawić jakość życia mieszkańców, było niezbędne po to, by poczuli się dobrze w tej przestrzeni, w której mieszkają.